Dzisiaj opowiem Wam o najbardziej metafizycznym połączeniu sztuk, z jakim spotkałam się, robiąc muzyczne zapiski. Mowa oczywiście o Gustawie Mahlerze i Gerhardzie Hauptmannie. Zanim się jeszcze osobiście spotkali, korzystali już z tych samych źródeł, a mianowicie z antologii pieśni śląskich. Mając do wyboru kilkaset pieśni, wybrali tę samą. Mahler umieścił ją w zbiorze swoich pieśni Des Knaben Wunderhorn, a Hauptmann zakończył słowami tej pieśni swój dramat Wniebowzięcie Hanusi. Hanusia wiele lat później w postaci pięknej rzeźby została podarowana Hauptmannowi na 80. urodziny. Dzisiaj znajduje się w uroczym miejscu, zaraz przed wejściem do Muzeum Gerharda Hauptmanna w Jagniątkowie, w którym dziś nagrywam dla Was kolejny odcinek muzycznych zapisków. Najpierw czas na tajemniczą postać Gerharda Hauptmanna. Gerhart Hauptmann był dramaturgiem, pisarzem, laureatem literackiej Nagrody Nobla, ale przede wszystkim Ślązakiem. Znał śląskie tradycje, przywary, gwarę. I to właśnie w gwarze śląskiej pisał swoje dramaty. Pisał częściej, dyktował stojąc przy swoim ulubionym pulpicie. Jako znany wówczas artysta pomieszkiwał i w Stanach Zjednoczonych, i w Berlinie, ale to właśnie tutaj, w Jagniątkowie, postanowił wybudować swój dom. Dom, który dzisiaj jest pomnikiem obrazującym jego sposób życia i swoisty ekscentryzm. Dlaczego? Dlatego, że ten dom to nie jest zwyczajny dom. W podziemiach znajduje się tu winnica, gdzie przywożono Hauptmannowi jego ulubione wina, a także basen. Na samej górze są przepiękne pokoje, z których niegdyś było widać całe pasmo Karkonoszy. Ale najbardziej spektakularnym miejscem w całym domu jest rajska hala. Jak powstała, nie uwierzycie. Wszystko zaczęło się od tego, że przyjaciel Hauptmanna, Avenarius, malarz urodzony zresztą w Gryfowie Śląskim, miał problemy finansowe i Hauptmann postanowił mu pomóc. Wymyślił, że w jego holu trzeba stworzyć niesamowite malowidło. Raj.
Przedstawić raj. Był to też raj malarski, ponieważ artysta miał pełną wolność. I co tu się pojawiło? Kiedy przyjedziecie tutaj i zobaczycie wspaniałą rajską halę, zauważycie w niej postaci biblijne, między innymi Adama i Ewę, postaci mityczne, muzy zasiadające przy stole, postacie z rodziny Hauptmanna, między innymi żonę Margaretę, grającą na skrzypcach i syna. Postaci z jego dramatów, Hanusię, tkaczy, którzy wędrują do nieba i mnóstwo, mnóstwo innych szczegółów. Ale co najzabawniejsze, zobaczycie też, co według prawdziwego Ślązaka powinno znaleźć się w niebie. A są to kozy, kury, gęsi, festyn strzelecki i odpust. Wszystko jest pięknie utrzymane, ponieważ całkiem niedawno zostało odrestaurowane. W Miejskim Muzeum zobaczycie też szereg zdjęć, przedmiotów, pamiątek, które towarzyszyły Hauptmannowi podczas jego życia. I na pewno odniesiecie wrażenie, że był to człowiek o swoistej wrażliwości. Dzięki tej wrażliwości w niezwykły sposób odczuwał też muzykę. Gerhart Hauptmann, będąc wówczas bardzo sławnym dramaturgiem, bywał w wielu miejscach. Pewnego razu, przy okazji prób do jego dramatu Róża Bern, odwiedził Wiedeń wraz ze swoją przyszłą żoną Margaretę Marszalk. Dokładnie 4 lutego 1904 roku na spotkaniu z Maxem Burkhardem poznał Gustawa Mahlera. Burckhardt był wówczas dyrektorem teatru, w którym wystawiana była sztuka Hauptmanna, a Mahler był wtedy dyrektorem wiedeńskiej opery dworskiej. Mahler często zmieniał pracę, był dyrektorem, który nie znosił kompromisów. Często kłócił się czy ze swoimi szefami, czy z orkiestrą, ale to tak, przepraszam, zupełnie na marginesie. Po pierwszym spotkaniu Hauptmann zauważył entuzjastycznie: znakomita głowa, demoniczna siła natury, niewątpliwa pieczęć wielkiego geniuszu. Kilka dni później Hauptmann znowu chętnie spotkał się z Mahlerem, aby kontynuować dyskusję.
Artyści nie rywalizowali ze sobą, a Hauptmannowi bardzo podobało się to, że Mahler nie ma w sobie tego dyrektorskiego zadufania. Niewiele później Mahlerowie wyjechali na Rivierę, a Mahler tak pisze do Hauptmanna. Kiedy znów się spotkamy, chcę zacząć od miejsca, w którym skończyliśmy. W ten sposób poznamy, że jesteśmy przyjaciółmi. Hauptmann nie kryje uznania dla twórczości Mahlera, mimo że za życia kompozytora bardziej doceniana jest jego działalność dyrygencka. Na żywo Hauptmann słucha drugiej, trzeciej i szóstej symfonii. Po przedwczesnej śmierci Mahlera w 1911 roku Hauptmann ma dokładnie 2 lata później, w 1913, stworzyć wielkie widowisko we Wrocławiu, dokładnie w dzisiejszej hali stulecia. I na finał tego przedsięwzięcia wybiera właśnie fragment ósmej symfonii Mahlera. Twórczość Mahlera i Hauptmanna łączy się też w jego scherzu w siódmej symfonii i porównywana jest z opisem tańca głównej bohaterki w dramacie A Pipa tańczy, przedstawiającej życie ludzi pracujących w hucie tutaj na Dolnym Śląsku. Pipa tańczy wokół lodu i śniegu, a Hellriegel patrzy ze zdumieniem. Jest zaskoczony szklaną gracją i magicznymi zdarzeniami w chacie starego pana. To pośpieszne dźwięki pełne gasnącej tęsknoty i błyszczącego piękna. W końcu wszystko zmierzy do lśniącego i wiwatującego finału. W innym miejscu o muzyce Mahlera napisane jest tak. Słychać w niej motywacyjne echo bajki o szklanej chacie Hauptmanna, która znajduje się w śląskich górach. Jednak dziś chciałabym Wam opowiedzieć o trzeciej symfonii Mahlera i o piątej części w tej symfonii. Mówiąc o Mahlerze, trzeba sobie zdawać sprawę, że w jego twórczości mowa jest przede wszystkim albo o symfoniach, albo o pieśniach. Symfonie to wielkie dzieła. Najsłynniejsza czy najczęściej poruszana kwestia to oczywiście Symfonia Tysiąca, w której Mahler absorbuje niezwykłą liczbę muzyków. Chociaż wczytując się w orkiestrację Mahlera, to Mahler nie korzysta naraz z tego ogromu orkiestry, ale przez poszerzanie składu orkiestry może łączyć ze sobą poszczególne jej rozszerzone segmenty, co daje niesamowity efekt brzmieniowy.
Drugim ogniwem są pieśni. W pieśniach najważniejszy jest dla niego tekst, wybrzmienie słowa. Aby odpowiednio wybrzmiały słowa, Mahler jest w stanie nawet zmienić metrum. Metrum, czyli naturalny puls utworu, który najczęściej uspokaja odbiorcę. Mahler potrafi go na chwilę zmienić, wytrącając słuchacza tylko po to, żeby uwydatnić ważność tekstu. Kiedy przychodzi czas, pieśń z Des Knaben Wunderhorn o trzech aniołach śpiewających piękną pieśń zostaje przeniesiona do trzeciej symfonii. Staje się jej piątą częścią. Pieśń sama w sobie opowiada o tym, jak aniołowie śpiewają radosną pieśń, o tym, że Piotr jest bez grzechu i można mówić tu o niebiańskiej radości. Jednak w trakcie tekstu dowiadujemy się, że Piotr przyznaje się do tego, że jednak popełniał grzechy i że nie może dostąpić tej niebiańskiej radości, ale w kolejnej zwrotce odnajdujemy sposób, aby przyznać się do tego, co się zrobiło, zadośćuczynić i nadal dążyć do osiągnięcia tej niebiańskiej radości, a ona będzie nam dana. Przepiękna pieśń, którą Mahler już w symfonii orkiestruje trochę w taki sposób kojarzący się ze średniowiecznymi legendami czy bajkami. Ale po kolei. Właśnie, trzecia symfonia. Trzecia symfonia jest u Mahlera symfonią niezwykłą. Kompozytor, tworząc cokolwiek, przez jakby całe swoje życie tłumaczy słuchaczowi, że nie da się oderwać przeżyć osobistych od twórczości. Wręcz zaznacza i mówi, że od czasów Beethovena nie powstało nic w muzyce, co by nie miało swojego wewnętrznego, programowego tematu. Kompozytor musi coś przeżywać, zdaniem Mahlera, żeby móc dać temu wyraz w swojej twórczości. I taka jest właśnie trzecia symfonia Mahlera. Ma 5 części, a są to tak naprawdę warstwy ułożone w hierarchii, tłumaczące nam cały pogląd Mahlera na świat. Więc tak, zaczynamy oczywiście od części pierwszej, która jest bardzo długa, trwa 45 minut, czyli tyle co cała eroika Beethovena. I jest to świat natury.
Natura, idea tej natury, jej nieskazitelność to podwaliny całej filozofii bliskiej Mahlerowi. To jest pierwsza część. Warto zacząć tą symfonię słuchać od samego początku. Temat waltorni, który wyłania się przez wiele taktów na samym początku. To jest niesamowite wrażenie. To naprawdę z całego serca Wam polecam. Na tę warstwę idei natury nakłada się druga część, idylliczna, piękna, zatytułowana O czym opowiada mi łąka pełna kwiatów. Czyli mamy tutaj faunę. Na to mamy scherzo, trzecią część, które, można powiedzieć, nosi podtytuł. Później tam Mahler zrezygnował z tych podtytułów, ale one są dzisiaj dla mnie bardzo ważne. O czym opowiadają mi zwierzęta. I na ten cały już świat zbudowany z pierwszej, drugiej i trzeciej części nakłada się część czwarta, o czym opowiada mi człowiek. W tej części pojawia się alt solo, który wyśpiewuje rolę człowieka we wszechświecie. I na to wszystko przychodzi pieśń wzięta z Des Knaben Wunderhorn, czyli pieśń o tych naszych trzech aniołach, której treść już znamy, ale jest tutaj przedstawiona jak bajka. Treść pieśni przedstawia chór żeński, ale do tego zestawiony jest dość naiwnie chór chłopięcy, który wyśpiewuje jakby czas, śpiewając naiwne bim, bom, bim, bom. I na to przychodzi finał. Ostatnia część trzeciej symfonii Mahlera, gdzie dowiadujemy się, że nad tym wszystkim Mahler ustawia miłość, ponieważ ostatnia część nosi podtytuł O czym opowiada mi miłość. Część pełna niesamowitych epizodów muzycznych, kończąca się fantastycznym finałem. Taka jest trzecia symfonia Mahlera. I teraz zestawmy to wszystko z rajską halą Hauptmanna. Ja, bo najbardziej chyba teraz w tym momencie chciałabym trzeciej symfonii Mahlera wysłuchać w rajskiej hali Hauptmanna. I w jednym, i w drugim dziele mamy pewną całość kompozytora. A jakby to połączyć? Ach, aż mam dreszcze. Dobra, tym kończę. Zostawiam Was z tym. Ocalcie dzisiaj swoje beztroskie rozmyślania.
Moi kochani, nadszedł czas na podziękowania. To najwspanialszy moment, najcudowniejszy. Bardzo serdecznie dziękuję Muzeum Miejskiemu Dom Gerarda Hauptmanna tutaj w Jagniątkowie. Kochani, jeszcze raz podkreślę, to jest niezwykłe miejsce, które posiada wspaniałych ludzi. Bardzo serdecznie dziękuję panu dyrektorowi Januszowi Skowrońskiemu. Bardzo dziękuję panu kustoszowi, panu Łukaszowi Kwietnickiemu. Są to ludzie, którzy wprowadzili mnie w świat Hauptmanna, oprowadzili mnie po tym wspaniałym miejscu i poświęcili naprawdę dużo, dużo życzliwości i gościnności swojej. Bardzo się cieszę, że niektóre informacje zdobyłam dzięki zaangażowaniu niezwykłych postaci. Taką postacią jest niewątpliwie pan profesor Edward Białek i pan profesor Krzysztof Antoni Kuczyński. Z całego serca dziękuję za okazaną troskę i przekazane informacje. Bardzo serdecznie też dziękuję pani Elenie Jannidus ze Stowarzyszenia Ars Augusta, która dostarczyła mi niesamowitych też materiałów, artykułów dotyczących Gerarda Hauptmanna i Gustawa Mahlera. Ale przede wszystkim, kochani, bardzo serdecznie dziękuję po prostu Wam, bo tak jak zawsze jesteście po prostu moją siłą, bo dzięki Wam mogę być dzisiaj tutaj i nagrywać dla Was coś totalnie niezwykłego. Naprawdę, jak tylko to będzie możliwe, koniecznie musicie tutaj przybyć. Dziękuję Wam bardzo. Przesyłam Wam moc pozytywnej energii, dobroci, ciepła, życzliwości. Pamiętajcie, pozwólcie sobie chociaż trochę na beztroskie rozmyślanie.